Ciekawe, jak można niszczyć takie krzesła niedługo po zakupie i trzeba naprawiać. Możliwe, że jakieś grubasy skakały po nich, a to białe to na pewno nie likier z pączków. Ludzie bywają obrzydliwi, ale że takie coś na krzesło robić. Ten ktoś to chyba dendrofil czy inny fil. No nic, zapłacą mi jak oddam naprawione, ale lepiej jakbym od zera ustrugał ze schematu i zabuliłbym trzy razy tyle. Ale klient mój pan, nic nie poradzę. Camilo, słuchaj. My jedziemy z Nguleni Kaleckim do szpitala, bo Kaleckiemu się pogorszyło z płucami. Wrócimy najpóźniej jutro koło ósmej, a ty pilnuj domu w czasie, jak nas nie będzie. I pamiętaj, żebyś nie wpuszczał obcych i żebyś niczego nie zdemolował. Luzik arbuzik. Kalecki często choruje i oby to nie było nic poważnego, bo to spoko człowiek. I raczej niczego nie rozwalę, więc spokojna głowa. Jak coś kupiliśmy piwo i jakieś soki, które daliśmy do lodówki, więc jak coś nie wyschniesz nam. I czasem zerkaj przez okno, bo dwa dni temu jacyś Bułgarzy przyszli i nie wiem, czy twój taniec znów ich odstraszy. Bo to ciecie, którzy tylko potrafią naciągać i kraść. Nie po to szlajam się z kolegami, by nie uczyć się ruchów do hip-hopu, tylko porządni ludzie znają się na tańcu. Dobra, ja muszę skończyć i oddać tym workom smalcu te krzesła. Ta pusta kupa smalcu to chyba superklejem się spuszcza, bo za nic nie mogę go wyskrobać. Likier wodą schodzi, a szorowanie tego zajmuje mi już trzy godziny. Chyba wymieszam rozpuszczalniki, bo inaczej się nie da. Pedziek dzwoni, kurwa, rozłączyłem. Ciekawe, co on chce, bo akurat zostało siedzenie do wyszorowania. Lepiej, żeby to było coś ważnego, bo jak nie, to mu połamie gnaty. Dobra, nawijaj szybko, bo mi W D czterdzieści zaraz wyschnie. Ty, bo jakiś typ pod twoim domem cieciuje od dwudziestu minut i chyba planuje cię okraść i chyba ma gnata w kieszeni. Jeśli lecisz w chuja, to tobie połamie gnaty i będziesz musiał się tulać do szpitala i gówno mnie obchodzi, czy przeżyjesz. Ty kurwa, wyjrzyj przez okno, a nie mi grozisz. Przecież bym od tak nie dzwonił i mówił, że ktoś chce was obrobić. Przecież wy macie sporo cennych rzeczy i bałagan, co może go zdradzić. Dobra, jebał to pies, zaraz sprawdzę, a jak mówisz prawdę, to długo on nie pożyje, nawet jak wszystko wyśpiewa. Dom niby skromny, ale słyszałem, że to małżeństwo jest dziane i pewnie nie wiedzą, co to karty debetowe czy kredytowe. Lepiej, nie wiedzą, co to konto w banku. Nie sądziłem, że trafi mi się taka okazja. Łatwi do obrobienia i raczej nie spodziewam się problemów. Coś czuję, że to będzie łatwa akcja. Czyli chłop prosi się o pochówek. Niech mu będzie. Sprawię, że szybko spotka się z diabłem w siódmym kręgu piekła. To raczej przykuje jego uwagę, więc ja się schowam, a na progu w kuchni jest prezent, który zakryłem. Układy ze złomiarzem Ewarezem są jednak przydatne. O dobra, już idzie. O ciekawe, zabezpieczenie przed złodziejami nie podziałało, ale ja podziałam. Jedynie paczka prezerwatyw i dwa grosze. Przyda się, dobra, idę dalej.
Pachnie rozpuszczalnikiem, ale nic tu nie ma. Jak tu nie będzie hajsu, to pójdę do kuchni. O kurwa, czaszka jelenia. Spierdalam stąd. O ciekawe, pewnie hajs im się w sejfie nie mieści. Chodźcie do wuja. Mechanizm zadziałał, a on się wyjebał i se ten głupi ryj rozwalił. Dobra, teraz gibko na dach na przesłuchanie. Ej młody, czemu mnie tu dałeś? Przecież ja jestem hydraulikiem i chciałem u was rury posprawdzać, czy nie ciekną. Spodziewaj się, że rachunek za usługę będzie pięć razy większy za to. Jak mi zaraz nie powiesz, po co tu mnie dałeś, to dzwonię na policję. Nie rób ze mnie idioty. Widziałem cię przez okno, jak sprawdzałeś teren. Musisz mieć serio smutne życie, że posuwasz się do takich rzeczy. Nawet kraść nie potrafisz, bo stukałeś po podłodze głośniej niż moja dziewczyna jęczy podczas żnięcia. A twoje życie było smutne, bo zaraz to się zmieni. Ej, opuść tą broń. Obiecuję, że nie będę tu przychodził i będę okradał innych. Błagam, zlituj się i daj mi odejść. Wolę siedzieć w więzieniu niż... Tam upadł nieudacznik, żył krótko, lecz umarł w gównie uczesany. Niech mu piekło ciężkim będzie, spoczywaj w niespokoju. Dobra, Rango, bierz go i pochowaj z dala od tej posesji, by Nguyen się nie przeraziła. Spoko, a myślał, że nie starczy ci cojones. Ale ty niczego się nie boisz tak jak ja. Dobra, nikogo nie ma i widzimy się kiedyś tam. Ciekawe jak tam Camilo. Pewnie po tym jak skończył z tymi krzesłami to się dopił i pewnie śpi. Kalecki musi zostać na dwa tygodnie, ale jak mu się polepszy to jedynie dziewięć dni. Miejmy nadzieję, że to tylko zapalenie płuc i wyjdzie z tego. Znasz Kaleckiego? On się tak łatwo nie podda. Jego wola życia nieraz go uratowała. A co do Camilo? Sam wiesz, buntownika, ale jest już pełnoletni, z piciem nawet nie przegina, chociaż czasem mu odwala. Ale nie sprawia problemów i dokłada się do czynszu. Śpi, nie dziwię się, skoro jest czwarta nad ranem. Pewnie będzie spał do dwunastej. Niech śpi, a jak wstanie, to pewnie pójdzie do dziewczyny albo ona do niego, nie wiadomo. Dobra, on może robić niemal co chce. Nie wchodźmy na chama w butach do jego życia. Śpiący jestem. Chodź do sypialni. Dzisiaj i tak mało do roboty będzie na posesji.